O, o, chyba w lewo. <laughs> Ale fajnie, bo tak miękko, miękka ściółeczka.
Lomik. A tam było rozwidlenie i na prawo idzie właśnie ta druga trasa.
Nie stresuj się kamerą. Uuu, jakie korzenie. Tutaj górą można fajnie przejechać. Trochę bardziej się odchylaj do tyłu.
No, tutaj, tak.
Trochę musisz bardziej biodrami wychodzić za siodełko, jak hamujesz na przykład albo na stromszych tych. Na stromszych elementach. Przez to też cię ręce trochę bolą, podejrzewam.
No dobra. Poprawię sobie nerkę. <clears throat> Kurwa, wiedziałem, że jedzenie tych kotletów się kiedyś <laughs> źle skończy. Dobra.
Ale krótkie takie całkiem.
Proszę?
Krótkie tak, bo tędy podjeżdżaliśmy?
Nie.
A nie.
Nie, tu w, w, prosto i w lewo jeszcze dalej trasa jest.
Aha. Dobra. Myślałem, że ten, że...
Że koniec już?
No, że w sensie tędy podjeżdżaliśmy tą drogą?
Nie, nie tędy podjeżdżaliśmy.
Aha.
Nie tędy, tu tych pożarówek jest parę.
Dobra.
Tu jeszcze ten, tu jeszcze będzie trochę błota chyba, wiesz? Lekko, kurwa.
Tutaj fajnie sobie przeskoczyć.
No w sumie bez sensu, tak bezmyślnie się zatrzymałem. Jak tam?
Całkiem przyjemnie.
Trasa, fajna, co?
Całkiem przyjemnie. Co tak strzela?
Poligon wojskowy.
O kurde. Ćwiczą.
No dobra, tutaj będą te hopki, kurde. A, spróbuję.
Nie no, dasz radę.
To nie o to chodzi, chodzi o to, że nie wiem jaka prędkość, wiesz, bo ostatnio myślałem, że jadę dosyć szybko i skejsowałem. A nie, tak, to, to spoko.
A co, są wybicia i lądowania? Tak?
No właśnie tak z tymi wybiciami, z tym wybicie może jeszcze jakieś jest, ale, ale lądowanie tak bardziej po polsku.
Aha. <laughs>
No właśnie.
Nie no, całkiem, całkiem. Nie no, spoko to było. Nie było tam nic, tutaj w prawo. O, o, tutaj ciasno.
Jest ciasno.
Yo, ty chodź Maciek na dół. Bo tam Karolek już czeka. Karolek. A ty dzwoniłeś do mnie? A widzisz. Fajne, mega fajne. Chyba muszę tylko zmienić trochę opony, bo mi trochę ślizga ten przód. Ale poza tym, kurde, petarda.
Zajebiście, nie?
Nietrafione.
<laughs>
Zajebiście. Wyłączę kamerę.